Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. O Boże, włączany komp w kolejnym odcinku Bazgrojek, czyli poradnika dla młodego plastyka od Patryka. I w dniu dzisiejszym wyjątkowo nie będzie specjalnej praktyki, będzie szczypta teorii i weźmiemy sobie na tapetę dzisiejszych rozważań kwestię związaną z odrysowywaniem. Czy powinno się odrysowywać, co to daje, może nic nie daje. I generalnie porozmawiamy sobie na ten temat, a przy okazji przemycę Wam kilka bardzo fajnych książek, albumów, które na pewno pomogą Wam w kwestii odrysowywania. Także już jak w tym momencie powiedziałem, widać, że jest to dla mnie kwestia jak najbardziej pozytywna i przydatna. Kochani, nie bójcie się odrysowywać. Jest taka szkoła, która są ludzie, którzy mówią, nie, nie, to sami powinniśmy ćwiczyć wyobraźnię, sami powinniśmy obserwować rzeczywistość i przelewać to na kartkę papieru, czy jest to martwa natura, czy jest to portret, czy jest to widok, cokolwiek. Kochani, paradoksalnie nic bardziej mylnego. Z odrysowywaniem jest troszeczkę jak z czytaniem książek. Może niekoniecznie potrafimy używać słów, ale poznajemy nowe słowa. Tak samo jak w przypadku odrysowywania poznajemy nowe style, co jak się niekoniecznie powinno. To jest wszystko w charakterze pewnej propozycji. To wszystko od Was zależy, z czego, z jakiego stylu zaczerpniecie jakąś kwestię, która potem wpłynie, bądź w 100% stanie się Waszą stylową, jeśli chodzi o rysowanie. Inna sprawa to oczywiście kwestie związane na przykład ze zwierzątkami, bo tak moja przygoda z odrysowywaniem się zaczęła. Zaczęło się od dinozaurów, potem kiedy chodziłem do takiej pani, która uczyła mnie plastyki w ramach zajęć dodatkowych, żeby ułatwić mi dostanie się do wymarzonego liceum plastycznego, właśnie dała album ze zwierzątkami, żebym odrysowywał te zwierzęta. I powiem Wam, że dzięki temu procesowi odrysowywania, właśnie jeśli chodzi o te zwierzęta, po prostu nauczyłem się rysować sierść, włosy, tego typu właśnie elementy. Także absolutnie każdy znajdzie coś dla siebie i nie ma bata, żeby nie wynieść jakiejś wiedzy z odrysowywania. Oczywiście możemy ze wszystkiego, nie wiem, z ulotki, ze zdjęcia, z czegokolwiek, jak najbardziej, ale tu chodzi o to, żeby odrysować coś, co zostało już narysowane bądź namalowane. Ja niestety tej książki ze zwierzątkami ze sobą nie mam w dniu dzisiejszym, ale żeby nie szukać daleko, mam tutaj taką naprawdę potężną, fajną knigę, mianowicie 1000 arcydzieł. 1000 arcydzieł, które zostały wybrane, opisane przez siostrę Wendy Beckett. Dzieła malarstwa Zachodu. I dlaczego Wam to pokazuję? Nie, że proponuję, bo tego typu książek jest pierdyliard, prawda, z fajnymi pracami, ale chodzi o to, że to nie o to chodzi, żeby odrysować cały, powiedzmy, obraz, całą pracę w 1 do 1 machnąć. Nie, być może wybrać sobie jakiś konkretny fragment, bo nie wiem, nie wychodzi nam draperia, jakoś nie potrafimy jakiejś zasłonki, pomiętego koca narysować. Sięgnijmy do osób, którzy wymiatają na przykład w tej dziedzinie. Coś ze światłocieniem u nas nie za bardzo. Kurczę, no to może Dürer, Gauguin. Kwestie związane z kolorytem, kolorystyką, no to nie wiem, to może Lippi Filipino. No jest masakrycznie dużo tych wszystkich artystów, ale chodzi o to, żeby po prostu nie bać się odrysowywać, to nie jest nic złego, to może nam tylko coś dać, a niczego nam nie odejmie. To nie jest to, że my poprzez odrysowywanie rzeczy z prac jakiegoś gościa, wymiatacza, nauczymy się rysować tak jak on, bo też nie do końca o to chodzi, żeby kalkować czyjś styl, tylko właśnie nauczyć się stworzyć swój własny autorski. Nie wiem, może kwestie związane z efektem ruchu, o którym mówiliśmy, i zajebista batalistyka pokroju na przykład Wojciecha Kossaka. Trudności, problem z malowaniem na przykład konia, mnóstwo wściekłych koni, jeszcze konie, tu też konie. Mówię, że są konie. Nieważne, ale wiecie, o co chodzi, tak? Po prostu pokazuję wam, że są różne postacie, które pozwolą wam podszkolić jakiś konkretny aspekt, który u was troszeczkę <clears throat> leży. Weźmy sobie Albrechta Dürera. Fenomenalne grafiki, krajobrazy i przede wszystkim portrety. Weźmy sobie Gauguin pod kątem plam, plastyczności, doboru plam, gdzie jednak ten wymiar kolorytu jest nadrzędny wobec zróżnicowania tych barw.
Rembrandt w tym momencie fantastyczna sprawa związana z światło-cieniem, światło-cieniem. To nie o to chodzi, że wy zrobicie rysunek z kolorowego obrazka. To w niczym nie szkodzi, nawet lepiej, bo oni tutaj używają wielu, wielu farb. Wy macie tylko ołówek i dopiero zwróćcie uwagę, jak można sobie poćwiczyć przeróżne skale szarości, bieli, czerni. Rembrandt. Monet i tak zwany styl dywizjonistyczny na zasadzie specjalnych takich paćków, plamek, pigmentów, jeśli chodzi o właśnie, zwróćcie uwagę, jeśli chodzi o przede wszystkim malarstwo. Super sprawa, Monet. Kandiński. Co Kandiński jest nam w stanie zaoferować? Chorą, porąbaną, wesołą abstrakcję i tutaj z kolei zabawę kolorowym konturem. Renoir. Fenomenalny efekt bardzo wyraźnych twarzy, bardzo wyraźnych portretów, ale jednak jak spojrzymy z bliska, to wszystko jest nieprawdopodobnie rozmyte. Dopiero z daleka nabiera to nieprawdopodobnego wymiaru zajebistości. Renoir. Riegel, zapomniałem, jak się wymawia. Architektura. Coś dla osób właśnie poszukujących jakichś wskazówek pomocy w tym resorcie. Picasso i wesoły kubizm. Tu z kolei zabawa bryłą, o której też mówiliśmy wielokrotnie. No i nasz Jacek Malczewski. Jacek Malczewski, tutaj z kolei kłaniają się nieprawdopodobne emocje, jeśli chodzi o portrety. Coś fenomenalnego. Także to były luźne przykłady właśnie twórców, których prace mogą Wam pomóc właśnie w całym tym procesie zjawisku odrysowywania, ale żeby nie było to puste na pałę odrysowywanie bez pomyślunku, namyślunku, tylko żeby podszkolić konkretny aspekt, nauczyć się nowych elementów, które dotychczas nam niespecjalnie wychodziły. Jednak jest to, jednak czy to są właśnie te moje zwierzątka, o których Wam wcześniej mówiłem, czy są to albumy z pracami malarskich, graficznych wymiataczy. To nie ma najmniejszego znaczenia. Jeśli tylko macie możliwość, warunki, coś sobie odrysować, naszkicować, przekalkować, oczywiście to będzie kopia, to nigdy nie będzie aż tak zajebiste, chociaż są wyjątki, niż oryginał, ale To miłe poczucie, że odrysowujecie od kogoś naprawdę pro i szlifujecie ten skill, jaki konkretny, konkretny element, który u Was leży. Czy to była wspomniana właśnie bryła, perspektywa, światłocień, kontur, efekt ruchu, draperia. Mógłbym wymieniać i wymieniać. W pracy każdego, kogo chcecie odrysować, znajdziecie jakiś ten element. Także nauka w dniu dzisiejszym, podczas dzisiejszej lekcji, odrysowywanie jest zajebiście ważne i przydatne, pod warunkiem, że robimy to w jakimś konkretnym celu i z głową. Dziękuję Wam serdecznie za kolejny odcinek Bazgrojek. Trzymajcie się, kochani. Hejas!